Witam. Dzień dobry.
Czyli mówię, że, jakiś, że, nie, że na tym streamie Garena już nie będzie, ale Garena pod Galeforce'a, drogi widzu. Garena pod Galeforce'a. Kto nie wiedział, że Garen zdejmuje slowy? Nie wiem. Brzmi jak Arquel. Ufoluzik? W ogóle wczoraj widzowie wysyłali alerty, one były wyłączone na, na B G trzy. Hmm. W Asze byśmy się nie odwrócili. Ale kto, kto zaczyna kurwa z E na tej? Mógł sflaszować. Mógł sflaszować. To był kill! To był kill! To było zabójstwo! Level trzy gang byłbym mega zajebisty. Nie, no teraz tylko mnie bejtujesz, człowieku, no. No tragedia jest, tragedia jest. Kurwa, kom! O, Gragas. No nie, no cholera jasna, jakby, jakby teraz zaatakował, by było wszystko okej, byłoby wszystko okej, byśmy zabili Niko, nie? Naprawdę, naprawdę. Spokojnie, my i tak później zabijamy. Nic nie robi, nic nie robi dzisiaj, nic nie robi ten Pyke. Stoi w miejscu. Aszka mnie atakuje, w mele miejscu, w, w, w miejscu stoi, nawet E nie rzuci, żeby spaliła flasha. Jest okej, jest okej, jest okej. Jest okej. Nie dogadujemy się z Pike'iem, nie dogadujemy, nie, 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 nie dogadujemy się z Pike'iem. Tu był killek, tu był killek. Wtedy by nas tak nie spuszowali, naprawdę, przysięgam. Ja wam gwarantuję to. Mogliśmy to, mogliśmy to wykorzystać do wygrania naszej, naszej linii. Ale tak jest okej, tak jest okej. I tak jest okej. Chuj, że mamy Karthusa na Riven. Nie, czekaj, mamy Karthusa na, na, na Zeda. Z First Strike'iem, świetnie wybrana postać. Szkoda, że Amida nie dostaje, tylko dostaje jakiś chłop. Mega szkoda, mega szkoda jak coś. Spokojnie, spokojnie. No możemy, możemy, no możemy, no. No. Jest! Brawo. Brawo. Brawo, o to chodziło. Oklaski dla Pyke'a. Dobrze, Pyke kieruje gówno Garena. No, to, dobrze, że Pyke rzuca skillshotami, nie? Mega pojebane to jest. O, ładnie. Ale nie zabijamy.
No nie mogę się ruszyć! Co jest? Halo!
Chilluwa. Totalna chilluwa, nie? Aszka nie żyje.
Jest okej, jest okej. Dobrze, Garen nie musi niczym trafiać. Garen C P. Uwaga. Riven kupiła, e, Illaoi kupiła wezwanie kata na Riven. Opinia? Opinia, panowie? Na pierwszy przedmiot. E, nie masz E? Ja czekałem z flashem, bo mówię, rzuci E, ale nie rzucał E, więc flashowałem z Q i nadal nie rzuca E. Karta zabije Zeda. Full umundurowanie sto trzydzieści dwa stopnie. O Jezu, tragedia. Przejebane mają. Oj, sorry, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Mega tragedia, mega tragedia. Coś trzeba w tym wojsku robić, przejebane. Nie żyłem W, nie żyłem W. Zginąłem. Warto było. Nice. Nie warto było. Don't push, don't push, please. I beg you. No to dobrze było, reset złota nasz. Remigiusz. Ty jesteś tak dobry. Hej. Hej, Blusiaczek, cześć. Czy mogę przestać robić biednych masterów? Ten jest to nadmasterzy. Don't push, don't push. No dobra, to puszujemy, nie? No nie, no nie puszuję tego. Dobry jest Garen na bocie. Tym, z tym phase rushem, z jakimś odpowiednim supportem? Dobry jest. Ostatnio grałem z Karmą, też było dobrze. Tylko wtedy, wtedy co grałem Garenem, to miałem midlanera, który ma, ma sto piętnaście gierek i trzydzieści pięć procent zwycięstw, więc... I grał na Zedzie. Ej, kto to napisał? Czekaj, trzeba go zbanować, gdzie jest? Usunięta? Perma! Sprawdźmy tego widza. dwa dwadzieścia dwa follow. Dobra, jeden dzień. Może zdajwujemy. Byłby perma freeze, gdyby nie Pyke. No ale jest jak jest. Nie zdajwujemy, bo go Niko wyrzuciła. Dobra, to po prostu cofam. Dobra, zobaczmy. O. Czemu Bruce ma D jeden? Bo jest słaby. Bruce nie potrafi kierować gier. Spuszczę, bo chyba chcemy schodzić. Czy nie? No dobra. Ja mam szybkiego pusha akurat. Możemy sobie jakieś plate'a się przygarnąć. O! E? Ej ten. Dobra, go. Nie no.
Koniec serii. Koniec serii.
Sojusznik pokonany. Zniszczono twoją wieżę.
Daj, daj tam creepy. To nie będzie first turret na mizie. Ej, to jest jakiś creep? Nie.
Sojusznik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Kurde, creep odciąga. Dobra, ile zostawiam na Riven, nie? Czy nie? Karthus może iść side'a? No wydaje mi się, że może z first strike'iem. Ile mogę z first strike'a zrobił? Jezus, sto trzy. Duo z Krzysztofem? Nie mam konta. Musiałbym na tamtym wbić rangę. Dobra, ja idę side'a w takim razie. A, side. Pokaż value z wezwania kata. sto dwadzieścia osiem.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Udało ci się zabić wroga.
osiemset złota wydał swoje pierwsze, żeby kupić takie gówno. Ja w szoku.
Sojusznik pokonany.
Niech użyje W na creepy.
Koniec serii.
Dobrze.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, my Heralda robimy. Wygląda jak parówka Berlinka. Aha. Nie wiem, ty, czy to co robi jest najmądrzejsze. Karthus. Ale za- zawsze liczył się kontekst.
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Oj.
Siema.
Zawsze się liczył kontekst. Nie rozumiem, dlaczego ludzie są zdziwieni tym, że dostają bana.
Sojusznik pokonany.
Kontekst, jak Gucio dostał bana za cycy na awatarze? No nie wiem, ale to było... Inaczej, Twitch się ogarnął z tymi losowymi banami. Kiedyś było znacznie gorzej.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
To będzie Riven, idę do niego. Rzucaj. W jakim kontekście można użyć Sworda, żeby nie był banable?
Niech on nie idzie do Miloi, bo zginie po prostu, to jest śmierć w Wenecji. Czemu nie możesz cytować wypowiedzi, to jest przez kpina? Ja nie wiem, panowie, na, naprawdę, jestem tego zdania, że jak ktoś nie może wytrzymać i musi napisać C-Worda, P-Worda, to tym bardziej zasługuje na bana, no. Ja pierdolę. Akceptujecie ten pierdolony regulamin Twitcha i macie później za złe, że dostaliście jakiegokolwiek timeouta. Jebany kartus troluje. Iloi też nie gra, żeby wygrać, imo. Trochę słabo z ich strony. Co on robi? Co on robi tą, tym kartusem? Ktoś się widzi?
Koniec serii.
No, żyje, spalił flash, ale żyje. Ale to musi być wizja wszędzie. Od góry czy od dołu? Kurwa, Gragas. Może się pokażę, będę pomyślał, że jestem solo? O kurwa.
Przeciwnik pokonany.
Fuck, prawie Gragas. No dosłownie... Iloi znowu nie żyje, tym razem od Zeda solo? O Jezu, jeden H P. No to, że ją zabija, to to jest mega słabe, nie? Giniemy tutaj. Żartuję. Gragasa nie ma. Ogarnij grykę. Co, nie podobają się? Jak narodowcy się pierdolą? Niezłe homofoby z was.
Sojusznik pokonany.
<laughs> Nie, dobra. <laughs> Ja pierdolę. Nie, nie, nie mogę. Taka pizza jak ty pewnie czuje przyjemność ze słuchania czegoś takiego. No. Się. To, to jest właśnie moim marzeniem. Żeby być takim super kozakiem w internecie jak ty. Pokazywać swoją męskość. Na wszelkich portalach. Werkula przeleciała od sobie, nawet nie zauważył? A, o Jezu, nie mogę tu być.
Jestem porządkiem. Seryjny zabójca. Koniec serii. Nie do powstrzymania. Twoja drużyna Zniszczyła wieżę. Sojusznik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Zrobiliśmy dzięki egzekutorowi. No ale nie mówię, że ten item jest zły później, nawet jakby był jakiś, wiecie, inaczej. Ale na początku go kupować za osiemset złotych to jest turbo trolling, nie? Kiedy robisz coming out? Dzisiaj. Ja zawsze robię tego, ja zawsze robię... Ja jeszcze raz Duskblade na wanie robię.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Dołem czy górą pójdzie? Górą. Kurde, dziwne, że Erki nie używa Illaoi. Co ona robi?
Sojusznik pokonany.
Ej, Illaoi troluje czy jak?
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Seryjny zabójca. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Zrobią? Zrobią. Z tym nie gram na zgierki? Nie wiem.
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Dzięki, Pabio. I dziękuję Szpaler. Szpalerowi dziękowałem. Pabio dziewięćdziesiąt sześć i Szpaler dziewięćdziesiąt osiem. Thank you, thank you for the soup. I really appreciate that. Co on kurwa robi?
Sojusznik pokonany.
W ogóle jakiś dziwny kom mamy. Karta idzie solo, Illaoi idzie do mnie.
Arquel solo na Shora robi. Karta znowu ginie. Co tu się dzieje? Dobra, Cleaver, nie? On daje też M S-a jakiegoś i to chyba nad flat. Ta. Czy uważasz, że jak LigaLegend w pierwszym roku się skończy, czy... Czy ja także się skończy? A to nie wiem. Ale jak LigaLegend się skończy, to ja nie wiem. To to musiałoby się coś dziwnego stać. Ta gra jest tak popierdolona, to jest, to jest pakt z diabłem. Diabeł nad tym czuwa. Już nigdy, przenigdy ta gra... Jak wyjdzie Memorite, to za dziesięć lat to planujesz swap gierki. Tak. Za dwadzieścia lat się swapujemy. Wyjdzie Memo, to dziesięć procent graczy odejdzie do tego gówna. Przecież... Człowieku, to Memorite się każe pewnie giga, giga kutasem. Nie mów tak? Chciałbym wierzyć, żeby było inaczej, nie? Chciałbym wierzyć.
Sojusznik pokonany. Dominacja. Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany. Inhibitor przeciwników wkrótce się odrodzi.
Co się teraz robi? Dobra, zrobię tego w sumie. O! Nie sądziłem, że zabijemy. Znaczy, że zabiję. A. Nie no, moja wina, moja wina. siedemset złota dostał. No bo to chujowy flash, chujowy flash. Ale jak on kurwa padł? Dostał jakieś obrażenia tego albo coś? To chyba nie wiem, nie wiem co robić za przedmiot. Wydaje mi się, że ten przedmiot będzie turbo, turbo słaby. A Omen? Nie, no Omen też nie. Może po prostu Sterak. Opinia nad Sterakiem? Panie, panowie? Mi się wydaje, że Sterak. Chyba Steraka robię. Jest problem, bo Iloi naprawdę troluje, no. Tę grę wygrywa dlatego, że nie mają adakery.
Po co cofnął? No nie pierdol, że muszę erkować. No zek. Mogę cofnąć, ale już mi odpierdala tej gry. Już mi odpierdala tej gry, nie? Już mi odpierdala. Kurwa, co jest? Ja pierdolę, jaka kompromitacja. Ja pierdolę, nie mogę na to patrzeć, no. My tę grę jeszcze jesteśmy w stanie wpierdolić, tylko tego, że te dwa głąby kart z Ilo i grają jak ścierwa. I nie chcą wygrać gry komputerowej. Dobrze, mam jakiegoś potężnego eko, nie? Ale to nie chodzi, że poziom graczy, tylko że oni nie chcą wygrać. No nie mogę nic. No nie da się. Nie da się, nie? Jakie cycyki, kurwa! Wybana wygrana? Prawdopodobnie tak. Prawdopodobnie to wjebaliśmy jak coś. Prawdopodobnie to wjebaliśmy. Ja powinien sprzedać tego kadłubołamacza, bo on nic nie robi. Ale ja myślałem, że pójdę side'em, tylko że karta idzie side'em, Ilo idzie side'em. Ja nie mam side'a. Kurwa, no nienawidzę takich gier, no nienawidzę ich z całego serca, ich nienawidzę. Z takie gówno do grania. Z mamy dwóch przygłupów i możemy tego nie wygrać. Po prostu, po prostu, po prostu. Smutne to jest. Smutne na maksa. Sprawia mi to mega przykrość. Jak mam być szczery. Hulberek beztęcza, się zgadzam z tobą. No ale to... to... Notice. Zajebał go. Uni Z H. On nie może grać Lichbane'a. On potrzebował zamiast Lichbane'a Voida, a Lichbane'a sprzedać za Zonie.
Zniszczono twój inhibitor. Zniszczono twoją wieżę.
Co? No Pajku! Dostał Silensa na, na moim cieniu? Znaczy na R C? Erkuj, erkuj, Pike!
Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Sojusznik pokonany.
Karthus, ty dziwko! No mówiłem, że on nie chce wygrać! Pyke nie miał dwadzieścia H P. Jak miał dwadzieścia H P? Nie no, miał więcej. Kurwa, ten Hullbreaker useless. Gdzie są łańcuchy? Tak, blusiaczek, ja się zgadzam. Dożywotni, kurwa, zakaz w gry. Dożywotni zakaz. Ale dożywotny to my będziemy z takimi grać. Hildredów Riven? Mamy Iloje z Hildredu. Nie wiem, czy Zeda znajdę. Dobra, na Riven daję po prostu. No to G G, nie? Magia?
Zniszczono twoją wieżę. Zniszczono twój inhibitor.
A, no nie mamy szans. Gdzie? A kurwa. Oby im się coś złego przydarzyło dzisiaj. Oby coś złego się przydarzyło, nie?